Bez krawata w Radiu Jard.
Luty w Nieteatrze zapowiada się wyjątkowo intensywnie, bardzo różnorodnie, od lokalnych opowieści teatralnych przez koncerty, tango, spektakle muzyczne, aż po poruszające monodramy. O lutowym repertuarze rozmawiać dzisiaj będziemy z Sylwią Lubiniecką z Nieteatru. Dzień dobry.
Dzień dobry, Haniu, i dzień dobry Państwu.
Patrząc na ten repertuar, widać ogromną różnorodność form, tematów. Czy to świadomy kierunek programowy?
Zdecydowanie tak. Mamy świadomość, że widz jest poszukujący. Lokalnie można znaleźć wiele projektów artystycznych, ale to właśnie w Nieteatrze staramy się skupić i muzykę, i teatr na poważnie i z humorem, więc to jest taka scena, która faktycznie ma pokazywać przekrój i być dostępna dla różnorodnych grup widzów.
W lutym zobaczymy m.in. hipotezę o istnieniu Staśka Tykocińskiego Teatru Awangardy, spektakl osadzony w lokalnych legendach. Jak ważne dla Nieteatru jest wspieranie takich oddolnych, regionalnych inicjatyw?
Niezwykle ważne i o tym mówiliśmy od początku, że ma być to też scena, która będzie promowała to, co rodzi się właśnie w Białymstoku, czy też w okolicach. I tak wędrówkę z lokalnymi artystami od początku, od otwarcia prowadzimy. Wspieramy też, jeśli możemy, lokalowo artystyczne projekty, które się rodzą, a tym razem pokazujemy spektakl, który już powstał, właśnie Tykocińskiego Teatru Awangardy. Będziemy mieć z tego dużo przyjemności, bo rozmowy trwały dość długo, udało nam się ustalić termin, grupa jest w gotowości, a my jesteśmy bardzo ciekawi, jak ta nasza przestrzeń będzie rezonowała z bardzo ciekawym tematem spektaklu, właśnie tych legend wokół Tykocina i okolic.
Luty to także spektakle muzyczne, reporterskie, jak usługa czysto platoniczna, opowieść o współczesnych potrzebach samotności. Czy widzowie coraz chętniej sięgają po teatr, który dotyka takich aktualnych tematów społecznych?
Zdecydowanie tak. Pojawia się na takich spektaklach też dużo młodszy widz. Wydaje mi się, że to jest taki czas, kiedy młodzi ludzie szukają odpowiedzi w różnych mediach i takim językiem teatru można wiele rzeczy wyjaśnić, czy też wypowiedzieć z takich tematów i problemów, które często chowamy głęboko w sobie. I odpowiedzią na pewno jest usługa czysto platoniczna. Jest to spektakl stworzony z energią młodych aktorów pod mądrą reżyserią Anny Gryszkówny, która już kilka spektakli u nas w teatrze realizowała. I zachęcam, bo jest to spektakl muzyczny, opowiadający historie, które mogły się przydarzyć każdemu z nas. Spektakl O samotności, ale o potrzebie bycia też z kimś razem, o potrzebie wspólnoty. Szeroki kontekstowo, może czasem nieco kontrowersyjny chwilami, ale jest po prostu życiowy, bardzo ludzki.
W okolicach walentynek proponujecie zarówno Vintage Love Show, jak i spektakl o Kalinie Jędrusik. Jakie to będą spektakle, jakie to będą wydarzenia?
Oba wydarzenia są arcyciekawe. Vintage Love Show jest to koncert, który będzie okraszony elementami burleski. Staramy się łączyć najwyższą jakość muzyczną właśnie z burleską, z pięknem kobiecego ciała. Wszystko w bardzo eleganckim wydaniu i jest to właśnie kontynuacja tego, co gdzieś nam w głowach zabrzmiało kilka lat temu. Burleska powraca, powraca w dobrym stylu, w pięknym, jakościowym stylu i to chcemy pokazać na scenie. Niezwykle, niezwykle uzdolnieni muzycy, świetna wokalistka, wszystko spięte w jedną całość, w opowieść o miłości.
Co jeszcze będzie się działo w lutym, oprócz tych spektakli, które wymieniliśmy?
Mhm. Wspomniałaś, Haniu, jeszcze o Kalinie. Kalina Jędrusik zagości na naszej scenie dzień po Dniu Zakochanych, Dniu Miłości, 15 lutego. I jest to spektakl muzyczny, który jest grany na co dzień w Teatrze Rampa. Cieszymy się, że historia Kaliny zagości, bo Kalina była niezwykłą osobowością i była nazwana polską Marilyn Monroe, bo jej życie było dość tragiczne, ale ciekawe, brawurowe. Kalina była wszędzie, i na deskach teatru, i w filmie, no i tworzyła piękną, poruszającą muzykę. I to właśnie o Kalinie i jej historii rzecz będzie 15 lutego. Spektakl Kalina. Zapraszam serdecznie. Natomiast chcę wspomnieć o tym, co jest w kontrze do tego, co widzimy za oknem. A widzimy mróz, śnieg bądź też roztopy. Natomiast 7 lutego będziemy mieć bardzo gorących gości prosto z Argentyny, San Luis Tango, mistrzowie tanga klasycznego. Towarzyszyć im będzie Magda Lechowska, artystka, która wychowała się w Ameryce Południowej i będą nam prezentować tanga. Tanga te klasyczne, te trochę unowocześnione, walce, wszystko w bardzo argentyńskim stylu. Myślę, że poznamy tam kilka historii, z którymi się nie spotkaliśmy. Będzie mowa o korzeniach tanga, ale też na scenie piękna para polsko-argentyńska prezentująca tanga. I taka niespodzianka, bo po drugim koncercie, bo koncerty mamy dwa 7 lutego, będzie można wziąć udział w Milondze.
Pod okiem właśnie Marcello, czyli Argentyńczyka, który wystąpi na naszej scenie, który jest choreografem, pedagogiem, ale też mistrzem tanga. Zapraszam serdecznie, bo to będzie gorący wieczór. Będzie można się otulić dźwiękami, które rozgrzeją Państwa na dłużej.
Luty to miesiąc miłości. Czy luty w Nieteatrze ma swój emocjonalny motyw przewodni?
Mogłabym powiedzieć, że to znów jest miesiąc kobiet. Kobiety potrafią kochać, pokazywać swoją miłość, ale też pokazywać, jakie kolory ma ta miłość. Mówię o tym może trochę zbyt odważnie, ale tak, kobiety, które będą się pojawiać na naszej scenie, będą prezentować bardzo dużo różnych historii. Będzie separatka, znów Joanna Szczepkowska, Dorota Landowska, ale będzie też pani Krystyna Tkacz, która swoje emocje zaprezentuje muzycznie w bardzo piękny, ale też bardzo aktorski sposób. Więc tych kobiet będzie się pojawiać dużo i to myślę, że właśnie taką myślą przewodnią lutego.
Na koniec zapytam, gdyby ktoś jeszcze nie był w Nieteatrze i zastanawiał się, od czego zacząć właśnie w lutym, to które wydarzenie byłoby najlepszym pierwszym krokiem?
Myślę, że właśnie tanga to jest coś, co każdy z nas zna. One są motywem i w reklamie, i w filmie, i gdzieś przywodzą nam coś na myśl, a jeszcze ten dodatek w postaci elementu tańca, no to jest coś, co wszystkim powinno się spodobać.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Przypominamy, repertuar na luty jest już dostępny. Szczegóły wydarzeń można znaleźć na stronie i w mediach społecznościowych Nie Teatru. Naszym gościem była Sylwia Lubiniecka. Dziękuję.
Zapraszam serdecznie. Dziękuję. Do widzenia.
Bez krawata w Radiu Jard.